W końcu nadszedł kolejny dobry update do Sons of the Forest. Otrzymaliśmy aż 7 nowych schematów budowlanych, z czego 5 z nich znajduje się w specjalnych lokacjach, które zdradzę wam na tym filmie. Doszła też nowa jaskinia, co ciekawe ukryta pod podłogą w wiosce rybaków. Znajdziemy tam też piątą i przedostatnią część artefaktu oraz notatki, które wyjaśniają, że artefakt celowo został zniszczony. Rozbudowano również wszystkie 3 lodowe jaskinie, a poza jaskiniami na wyspie znajdziemy mnóstwo nowych obiektów, gdzie można znaleźć coś ciekawego. Dodane zostały 4 nowe rodzaje strzał: podpalające, trujące, elektryczne oraz wybuchowe. A do tego nowy rodzaj kanibala, który potrafi szarżować i przewracać gracza niczym gruby z pierwszego The Foresta. Na koniec filmu powiem o nowej inteligencji dla brudnych kanibali, gdzie wpływ na ich agresję będzie miał głód. O tym i więcej dowiecie się już za chwilę, tylko szybko przypomnę o zostawieniu lajka i subskrypcji, jeżeli interesuje was content z gier survival, a teraz zapraszam do oglądania. Zaczniemy od omówienia nowej jaskini znajdującej się w wiosce rybaków tuż obok pola golfowego. Przejście na dół odkryjecie po zniszczeniu desek z podłogi. Znajduje się tam wielki magazyn pełen beczek i trupów, a przy jednym z nich znajdziecie notatkę przedstawiającą pełny artefakt składający się z 6 części, a także dopisek: znaleźliśmy to i połamaliśmy na 6 części. Zabiłem pozostałych. Co sugeruje, że rybacy nie tylko niewinnie żyli sobie na wyspie, ale też maczali paluchy w tej sprawie i z jakiegoś powodu celowo zniszczyli potężny artefakt. Jeżeli pójdziecie dalej, to traficie do jaskini, w której co prawda nie ma potworów, a na jej końcu znajduje się piąta część artefaktu wraz z ludźmi zamienionymi w solofit. To możecie skądś kojarzyć, bo podobne sceny mogliśmy obejrzeć w pierwszym The Forest. Jak jeszcze nie zebraliście wszystkich części, to radzę się pośpieszyć, bo najprawdopodobniej w update za 3 tygodnie będzie można złożyć już cały artefakt. A wychodząc z jaskini zajrzyjcie za wodospad, gdzie znajdziecie schemat nowej pułapki, o której powiem wam więcej za chwilę. Pierwsze dwa nowe schematy zostały wprowadzone standardowo do książki, a jest to dwuosobowe łóżko, które budujecie z drewna, patyków i aby tylko dwóch skór jeleni. Jest naprawdę wielkie, wygląda bardzo dobrze i rzeczywiście są dwa miejsca, w których można się położyć, spać lub zapisać grę. Kolejnym schematem jest stojak na włócznie, co po prostu jest spoko i może się przydać. Wcześniej wspomniałem wam, że w nowej jaskini za wodospadem znajdziecie schemat pułapki, a właściwie to bardziej mielarki, bo sami zobaczcie, co robi z kanibalami. Schemat kolejnej pułapki znajdziecie w lodowej jaskini niedaleko rozbitego samolotu i pasa startowego. Znajduje się przy przedziurawionym włóczniami trupie, a jej zbudowanie nie jest zbyt kosztowne. Sama pułapka wystrzeliwuje włócznie, gdy kanibal aktywuje pułapkę.
co może być fajnym dodatkiem do budowania obrony w murach. Znowu przenosimy się do lodowej jaskini, tym razem tej z tyłu wyspy. Po wejściu znajdziemy notatkę, w której czytamy, że to zła jaskinia i nie znajdziemy tu części artefaktu. Za to poza kilkoma drobnymi rzeczami znajdziecie schemat zegara słonecznego, możecie powiesić go u siebie w bazie lub na dowolnej innej ścianie, a ręka bardzo dokładnie wskaże wam, która jest godzina. W jeszcze innej wiosce rybaków tuż obok jaskini z tyłu wyspy znajdziecie schemat kolejnej pułapki. Przyznam, że ta również robi robotę, ale zobaczcie sami. Ostatni schemat znajduje się w ostatniej wiosce rybaków, a dokładną lokalizację widzicie na GPS. Na początku myślałem, że może to jest jakaś pułapka, ale okazało się, że jest to reflektor świetlny, który świetnie nadaje się do rozświetlenia terenu wokół bazy. Teraz kilka słów o nowych strzałach, w tym trujących, wytwarzanych z muchomorów oraz trujących jagód, podpalających, wytwarzanych z alkoholu i szmatek, porażających prądem tworzonych m.in. z baterii, czy bombowych strzał wytwarzanych z chociażby kostki C4. Dodam, że do ulepszenia możecie użyć dowolnych strzał, a teraz przejdźmy do testów. Jedna sztuka podpalającej strzały zabiła kanibala, chociaż mogło być to spowodowane tym, że dostał w plecy. Przy okazji warto dodać, że od teraz wystarczy jedno uderzenie w ciało z byle jakiego ognia, żeby spłonęło i pozyskamy w ten sposób łatwe kości na pancerz, co może wam się bardzo przydać, od kiedy usunęli możliwość ściągania pancerzy z Pafiego. Następnie wystrzeliłem trujące strzały i włączyłem komendę, żeby sprawdzić, czy zadają obrażenia w czasie, ale i tak potrzebowałem dwóch strzał, żeby wykończyć kanibala. Strzały elektryczne po prostu sprawiały, że przeciwnicy stawali jak zamurowani lub przewracali się na ziemię, przez co stają się bardzo łatwym celem. Na koniec strzały wybuchowe zadające 12 obrażeń od trafienia oraz 220 obrażeń od wybuchu, przez to potrzeba aż 3 strzał, żeby wykończyć mutanta. Gdybym do ich wytworzenia użył lepszej jakości strzał, to wystarczyłyby tylko dwie, chociaż i tak wychodzi dużo taniej niż kraftowanie bomb. Nowy kanibal nazywa się Igor. Pozdrowienia dla wszystkich Igorów oglądających ten odcinek. Nosi on biały worek na głowie, pętlę na szyi oraz jelenie rogi. Chłop jest dziki i szalony, a do tego na was szarżuje, przez co przewracacie się na ziemię, tak jak podczas walki z grubym mutantem w pierwszym The Forestie. A do tego może walczyć tak jak zwykły kanibal i nie wyróżnia się niczym więcej. Niektóre zwyklaki też dostały zmiany wizualne, jak podbite oko czy opuchlizna po jednej stronie twarzy. Istnieje kilka wariantów, jeżeli kanibal nosi maskę, to też może mieć podbite oko, ale po zniszczeniu jego zbroi zobaczymy, że nie posiada żadnej opuchlizny.
Żeby nie było zbyt nudno podróżując po mapie, do gry zostało dodanych kilka obiektów zainteresowania. Udało mi się znaleźć kilka z nich, jak nowy domek rybacki położony przy wielkim, wiecznie zamarzniętym jeziorze, tuż obok szczytu lodowej góry. W środku możecie się schować, podnieść kilka przedmiotów, a także znaleźć rysunki przedstawiające najprawdopodobniej scenę zakończenia gry. Na jednym z jachtów dodano nowy rysunek, który znajdziecie również w jednej z lodowych jaskiń i też raczej przedstawia zakończenie gry. Na drugim jachcie znajdziecie kultystę z przypiętą kartką niewierzący i wygląda to trochę tak, jakby zabili swojego, ale być może jest to jakiś szpieg Sahary, nie wiem, trzeba będzie poczekać do pełnej wersji gry. Znalazłem też zupełnie nowy trzeci statek po zupełnie innej stronie wyspy, którego lokalizacja właśnie wam się wyświetla na ekranie. Sam jacht wygląda identycznie do poprzednich, ale w środku widać pozostałości po jakiejś wielkiej rzezi oraz stopę, którą ktoś próbował przygrzać w mikrofali. Blisko szczytu znalazłem gorące źródła, przy których możecie się ogrzać, żeby odnowić maksymalną energię. Znalazłem tu też kilka rekwizytów oraz plażowiczów, którzy czytali książkę o artefaktach, więc można przypuszczać, że byli pracownikami Path Corporation. Obozy kanibali zostały rozbudowane, chociaż z tego co sprawdzałem to nie wszystkie, ale rzeczywiście część z nich teraz posiada więcej budynków i drobnych dekoracji jak pniaki, beczki, metalowe blachy czy wnętrzności, do których dodano nowe dźwięki. Nie jestem w 100% pewny, ale mam wrażenie, że udało mi się znaleźć też kilka nowych obozów, których wcześniej nie było na wyspie. Dobra zmiana, ale to dalej nie to, czego bym oczekiwał od wyprawy na wioski potężnych i dzikich kanibali. Tak jak obiecałem, na koniec wytłumaczę wam, jak działa IQ nowych brudasów. Od teraz będą oni bardziej skupieni na jedzeniu. Podczas ataku bardziej będzie im zależało na szukaniu żywności niż atakowaniu gracza, co można wykorzystać, wyrzucając im stare zgniłe mięso. A najedzone brudasy przestaną być takie agresywne i będą wolały się oddalić, obserwując gracza z dystansu. Poza jedzeniem brudne kanibale będą łączyły się od teraz w grupy, żeby modlić się do totemów rozstawionych na całej wyspie. Próbowałem przyzwać ich obok takich totemów, ale te nie bardzo miały ochotę wyprawiać specjalną mszę świętą z dedykacją dla Foresta. Przy okazji podczas nagrywania tego klipu znalazłem ciekawostkę: szkielety dwóch gości pod kamieniem, który nawet ich nie przygniata, więc chyba musieli umrzeć tutaj z nudów. Z pozostałych zmian znacznie została zwiększona liczba żółwi oraz jeleni z tyłu wyspy, gdzie występowały znacznie rzadziej. Bliźniaki otrzymały animację porażenia prądem, co wcześniej na nie nie działało, a teraz działa tylko przez krótką chwilę, dzięki czemu nie osłabi zbyt bardzo mutanta. W górach została dodana gęsta mgła, która co prawda dodaje trochę klimatu podczas wspinaczki, ale za to nie zobaczycie już cudownych widoków z najwyższego szczytu w grze. Od teraz strzały, które zniszczyły pancerz, zostają w przeciwniku zamiast się od niego odbijać. Możecie też razić prądem kanibali, którzy wespną się na drzewa, przez co ci z niego spadną i nie skończy się to dla nich najlepiej.
Do największego jeziora po tylnej stronie wyspy zostało dodanych dużo więcej ryb. Obrażenia baby mutantów zostały zmniejszone z 15 do aby 10. Gdy umrzecie i będziecie podnosili plecak po śmierci, to animacja będzie znacznie szybsza, dzięki czemu zdążycie podnieść przedmioty, zanim znowu zostaniecie zaatakowani. Czasami gdy spróbujecie zasnąć, to obudzicie się z kilkoma wrogami w pobliżu. Tak jak wspominałem, od teraz możecie przepalać ciała nawet za pomocą jednego uderzenia pochodnią, co wcześniej wymagało ich znacznie więcej. Jeżeli trzymacie pistolet i zapalniczkę jednocześnie, to bohater najpierw schowa zapalniczkę, zanim zacznie przeładowywać pistolet. Dodano nowy dźwięk oraz efekt piorunów podczas wydobywania solofitu. To były najważniejsze zmiany z wczorajszej aktualizacji do gry. Następny update ma pojawić się za 3 tygodnie i najprawdopodobniej będziemy już mogli złożyć cały artefakt i z niego korzystać. Film jak zwykle pojawi się u mnie na kanale, więc upewnijcie się, że mnie subskrybujecie. Zostawcie kciuka w górę, jak materiał się podobał i zapraszam na najnowszy film z 15 gier survival z budowaniem, które mogą was zainteresować.